Bardzo dziękuję, panie starosto. A o zabranie głosu proszę burmistrz miasta Bochnia, panią Magdalenę Łacną.
Panie ministrze, panie senatorze, panie radny wojewódzki, panie starosto, samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych, drodzy nauczyciele i uczniowie, przedstawiciele stowarzyszeń i grup nieformalnych, drodzy mieszkańcy. Szanowni Państwo, spotykamy się dziś, by wspólnie uczcić Narodowe Święto Niepodległości, dzień, w którym Polska po 123 latach niewoli powróciła na mapę świata. To święto przypomina nam, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Rodzi się z odwagi, poświęcenia i wiary w to, że naród, który trwa w swoim duchu, nigdy nie zginie. Historia naszej ojczyzny była trudna i bolesna, ale pełna nadziei. Przez ponad 100 lat nasi przodkowie nie mieli własnego państwa, a jednak zachowali w sercach niezłomną wolę bycia Polakami. I właśnie ta wola sprawiła, że w listopadzie 1918 roku nadszedł czas odrodzenia. W tym szczególnym dniu chcemy też przypomnieć, że Bochnia odzyskała suwerenność wcześniej niż wiele innych miast. Już 31 października 1918 roku dzięki odwadze i determinacji członków organizacji Wolność z kapitanem Jerzym Dobrodzickim na czele nasze miasto stało się wolne. To tutaj polscy oficerowie przejęli komendę nad batalionem, a Bochnia bez rozlewu krwi wróciła do niepodległej Polski. Słowa rozkazu z tamtych dni mówiły o oddaniu życia dla ojczyzny i służbie wolnej Polsce. Był to moment ogromnej dumy, wiary i nadziei. Chwila, w której Bochnia stała się częścią odradzającej się Rzeczypospolitej nie tylko decyzją, ale duchem. Niedawno Rada Miasta Bochni jednogłośnie przez aklamację przyjęła apel w 107. rocznicę wyzwolenia miasta, oddając hołd członkom organizacji Wolność. Dziękuję za tę decyzję.
Zapewniam, że 31 października na trwałe pozostanie w kalendarzu Bochni jako Dzień Pamięci, dumy i wdzięczności wobec tych, którzy przywrócili naszemu miastu wolność. Szanowni Państwo, dzisiejsze święto to nie tylko wspomnienie historii, ale także zobowiązanie, by pielęgnować wolność każdego dnia. Zwracam się szczególnie do rodziców i dziadków. To od nas zależy, czy młode pokolenie będzie rozumiało, czym jest ojczyzna i jak wielką ma wartość. Niech nasze dzieci uczą się miłości do Polski nie tylko z książek, ale z naszych słów, gestów i wspólnego świętowania. Dziękuję wszystkim, którzy dziś uczestniczą w obchodach. Dziękuję za obecność, za biało-czerwone barwy, za wspólne serce. Niech żyje wolna Polska. Niech żyje wolna Bochnia.